Przyjrzyjmy się najnowszym modelom Fire Stick, nowym aktualizacjom oraz tym, które można obecnie kupić. Zastanówmy się, który będzie dla Ciebie najlepszy. To zależy od kilku czynników, np. od Twojego telewizora, ale także od funkcji, z których korzystasz. Nie zapomnij nacisnąć czerwonego przycisku, aby zasubskrybować kanał, kliknąć lubię to i dzwoneczek powiadomień, żeby otrzymać moje kolejne wideo przed innymi. Jeśli po obejrzeniu tego filmu zdecydujesz się kupić jakiś model, będziesz mógł to zrobić z rabatem, korzystając z linku, który zostawię w opisie. Zaczynajmy. W tym wideo nie będę omawiać wszystkich funkcji każdego Fire Sticka, zamiast tego przyjrzę się różnym modelom, żeby ustalić, który najlepiej do Ciebie pasuje. Analizujemy cztery najnowsze Fire TV Sticks: Fire TV Stick Lite, Fire TV Stick, Fire TV Stick 4K i Fire TV Stick 4K Max. Który z nich jest odpowiedni? Warto wiedzieć, że tegoroczne ulepszenia są co najwyżej niewielkie, więc jeśli masz już model z zeszłego roku, prawdopodobnie nie opłaca się go wymieniać. Mimo to przejrzyjmy cechy poszczególnych Fire Sticków i zobaczmy, który może się sprawdzić. Pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest procesor. To układ w tych urządzeniach, który wpływa na ich szybkość działania. Fire TV Stick Lite i Fire TV Stick mają identyczny chip pracujący z taką samą prędkością, więc nie powinieneś zauważyć dużej różnicy. Natomiast Fire TV Stick 4K i Fire TV Stick 4K Max to inna sprawa. Oba modele są nowsze i dlatego korzystają z nowego układu Mediatek. Fire TV Stick 4K ma czterordzeniowy procesor o taktowaniu do 1,7 GHz i jako nowszy układ powinien działać szybciej niż poprzednia wersja. Fire TV Stick 4K Max używa tego samego procesora, ale osiąga nawet 2,0 GHz, co czyni go jeszcze szybszym. Różnice widać także w pilotach. W podstawowym Fire TV Stick Lite masz tylko najważniejsze funkcje. Jest tam jednak sterowanie głosem przez Alexę, a także skróty do Prime Video, Netflixa, Disneya i Amazon Music mogą się różnić w zależności od regionu. Zwykły Fire TV Stick zapewnia kilka dodatkowych opcji do obsługi zewnętrznego urządzenia. Na przykład możesz sterować głośnością telewizora za pomocą przycisków głośniej, ciszej oraz wyciszenia. To samo dotyczy Fire TV Stick 4K, który również pozwala kontrolować głośność urządzeń takich jak telewizor czy projektor. Jednak w Fire TV Stick 4K Max możesz nie tylko zarządzać głośnością, ale też zmieniać kanały, co świetnie sprawdza się przy oglądaniu telewizji na żywo.
Dodatkowo masz funkcje takie jak przycisk Ostatnie czy Ustawienia, ułatwiające dostęp bez ciągłego używania okrągłego przycisku nawigacyjnego. Wiem, że na wcześniejszej ilustracji skróty w dwóch nowszych wersjach były wyszarzone, ale to tylko dla celów pokazowych. W rzeczywistości znajdziesz tam przyciski Prime Video, Netflix, Apps oraz Amazon Music. W zależności od regionu mogą się one różnić, ale te skróty są dostępne. Osobiście lubię mieć szybki dostęp do sklepu z aplikacjami. Zanim pokażę Ci funkcje takie jak Live View czy tryb Ambient, przyjrzyjmy się najważniejszym różnicom technicznym między czterema urządzeniami. Najistotniejsze jest to, że Fire TV Stick Lite i Fire TV Stick oferują rozdzielczość maksymalnie 1850 piku, więc nie uzyskasz tu 4K Ultra HD. Dlatego jeśli masz telewizor 4K, koniecznie rozważ Fire TV Stick 4K lub Fire TV Stick 4K Max. Ponadto jeśli Twój telewizor 4K obsługuje Dolby Vision, to kolejny powód, by wybrać któryś z tych dwóch, ponieważ oba wspierają ten format. Kolejna sprawa to pamięć i miejsce na dane. W dwóch podstawowych wersjach, Fire TV Stick Lite i Fire TV Stick, są one takie same. Fire TV Stick 4K ma jednak o 1 GB pamięci RAM więcej, co poprawia płynność działania. Jeśli natomiast zależy Ci głównie na większej pojemności, sięgnij po Fire TV Stick 4K Max z 16 GB wbudowanej pamięci. Jeśli na przykład ściągasz dużo gier, na Fire TV Stick 4K Max zmieścisz ich znacznie więcej. Jeśli chodzi o łączność Wi-Fi, Fire TV Stick 4K obsługuje Wi-Fi 6, a Fire TV Stick 4K Max Wi-Fi 6E. Musisz jednak upewnić się, że Twój router wspiera te szybsze standardy, w przeciwnym razie różnica nie będzie zauważalna. Jeśli jednak je obsługuje, zauważysz lepsze działanie streamingu na tych dwóch nowszych urządzeniach. Na chwilę ominę Live View i Ambient Experience, by zaraz je pokazać, ale warto wspomnieć także o dźwięku. Jeśli masz najnowsze Fire TV Sticks, oba wspierają Dolby Atmos. Oznacza to, że jeśli podłączysz je do odpowiedniego systemu, np. soundbara z subwooferem i tylnymi głośnikami, albo zestawu 5.1 z głośnikami Atmos, uzyskasz świetne wrażenia dźwiękowe. Fire TV Stick standardowy także ma Dolby Atmos, natomiast Fire TV Stick Lite nie obsługuje zakodowanego audio Dolby, oferuje tylko dźwięk przestrzenny. W dwóch nowych Fire Stickach masz dostęp do Live View, co pozwala połączyć się z innymi kompatybilnymi urządzeniami, na przykład żeby odebrać połączenie z wideodomofonu lub podejrzeć kamery bezpieczeństwa. Możesz używać trybu obraz w obrazie albo wyświetlać podgląd na pełnym ekranie.
Ambient Mode, tryb otoczenia, jest natomiast dostępny wyłącznie w nowym Fire TV Stick 4K Max. Możesz tu spersonalizować tapetę, skorzystać z inteligentnych kontrolek i innych funkcji. Na razie nie ma zbyt wielu widgetów, ale z czasem będą dodawane kolejne. Możesz wybrać statyczne tła, w których obrazy zmieniają się co pewien czas, albo animowane. Konfiguracja jest bardzo prosta, a efekt wygląda świetnie. Urządzenie działa bardzo szybko przy dodawaniu wpisów do kalendarza, a jeśli włączysz na przykład motyw z ogniem, wygląda to naprawdę efektownie. Możesz ustawić widgety na środku ekranu, na dole albo całkiem je ukryć. Co do mojej rekomendacji, wybrałbym dwie opcje Fire Sticka. Po pierwsze, Fire TV Stick Lite. Jeśli masz starszy telewizor, nie potrzebujesz wszystkich funkcji i szukasz możliwie najtańszej opcji. To najlepszy stosunek jakości do ceny. Jednak jeśli cena nie gra roli i chcesz mieć wszystkie najnowsze funkcje oraz najlepszą jakość obrazu i dźwięku, Fire TV Stick 4K Max będzie idealnym wyborem. Dzięki temu nie będziesz się zastanawiać, czy czegoś ci brakuje, bo będziesz mieć wszystko, czego potrzebujesz. W opisie filmu znajdziesz ofertę na wszystkie modele Fire Stick. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć. W przeciwnym razie po prostu ciesz się swoim nowym Fire Stickiem, niezależnie od tego, który wybierzesz. Dzięki za obejrzenie tego filmu, przyjaciele, i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym.